No witam. Właśnie przygotowany mam przewód siłowy, żeby rzucić. I wodę. Muszę podciągnąć wodę. Przewód muszę wrzucić, do, żeby wodę ciągnąć ze stawu do podlewania. No ale oczywiście kostka już, raczej nie kostka. Załatwiłem sobie płyty. Znaczy z demontażu, ale naprawdę nieuszkodzone, ładne płyty, tylko grube i ciężkie. Żeby zrobić teraz chodnik tutaj, no to muszę wrzucić i przewód elektryczny, no i wodę, bo oczywiście, oczywiście zamiast pod fundamentem sobie zrobić yy, jakąś rurę puścić czy coś, będzie teraz kopanko. No i co dalej? Aha, założyłem, wczoraj robiłem w nocy, yy, testowałem światła. Jedno teraz Chińczyk, drugi też, to jest zimne, ciepłe. No i tutaj mam, yy, wypożyczyłem sobie od chłopaków z hurtowni elektrycznej polską lampę, ciepłe. No i tak, no powiem wam, zimny Chińczyk, no dosyć, dosyć. To też no najlepiej świeci ta polska lampa. Ona ma neutralne światło, ale trzysta osiemdziesiąt złotych sztuka kosztuje i tak powinienem mieć te cztery pięć sztuk. Chińczyk kosztuje sto dwadzieścia złotych. To jest sto pięćdziesiąt watów, no nie, no nie chcę mieć więcej, nie chcę, nie chcę mieć więcej niż kilowat w oświetleniu, bo wiadomo, że przeliczając jak, nie wiem, no niż jeden kilowat kosztuje złoty dwadzieścia, to na miesiąc <laughs> wyjdzie mi ze trzysta sześćdziesiąt złotych, no nie? dziesięć godzin ja bym chciał doświetlania zimą, no nie? No, no. Nie wiem, zastanawiam się, prawdopodobnie kupię te Chińczyki cztery sztuki, tylko zwiększę, no, no nie wiem, sto pięćdziesiąt może. Nie wiem, zobaczymy, jeszcze przemyślę, albo nie wiem, nie wiem, jeszcze przemyślę wszystko, zobaczymy. No nie mogę więcej przekroczyć yy, oświetlenia niż kilowat, kilowat na yy, ogólnie, żeby no dziennie mi więcej nie, nie pobierało niż yy, dziesięć kilowatów na dziesięć godzin. Dobra, biorę się za kopanie. Dzisiaj mój pomocnik Adrian podjeżdża. Postaramy się wstawić jakieś szyby, bo już <clears throat> sawki mi przyszły, które są konkretne. Mogę sobie podnosić szybę. No i też zaczynam już układać sobie płyty chodnikowe. I prawdopodobnie ułożę tutaj sobie pas siedemdziesiąt pięć centymetrów.
I tutaj miałem opaskę robić, ale chyba też sobie tyle płyt załatwiłem, że też sobie zrobię pas siedemdziesiąt pięć centymetrów. No i w razie później, następny rok, można będzie coś postawić na tym, jakieś tam różne, czy tam palmy, czy jakieś tam alokazje, czy nawet i cytrusy. Tu na, na od południowej strony ładnie będą rosły. No dobra, do następnej realizacji. Yy, jak wstawimy szyby jakieś, coś tam wrzucę, zobaczymy, jak to będzie wyglądać, jak to będzie szło. No mamy to. Wąż do wody zakopany. Ale oczywiście wydarzyła się pomyłka. Pierwszy kupiłem, był za krótki, o parę metrów. Musiałem dokupić. Przewód też wrzuciłem. Leży już w ziemi, wyciągnięty do montażu do puszki. No i oczywiście z pomocnikiem Adrianem mamy pierwsze, pierwsze, pierwszą szybę zamontowaną. Powiem wam, że nie będzie tak prosto wszystkie zamontować. Żebym wiedział, jak to rozmontowywali, to by może dało radę, ale każda listwa, znaczy no te wzdłużne są dobre, ale poprzeczne są ileś tam wymiarów. Jest dużo dopasowania. No ale jakoś tam żeśmy to posortowali wszystko. Pierwsze okno mamy już wstawione. Jeszcze uszczelki pozabijać. Ale no nawet we dwóch jest, powiem wam, bardzo ciężkie szyby. Ale co? <laughs> Trzeba, trzeba je zamontować. Na pewno nawet nie widać, że jest, ale no brudno. <laughs> Wszystkie będą do mycia. Dobra, montujemy, montujemy dalej. A teraz zobaczcie, w zamkniętej szklarni. Dzisiaj jest, no nie ukrywamy, jest trzydzieści stopni. Ile jest w zamkniętej szklarni temperatura? Nie wiem, czy będzie widać, ale jest pięćdziesiąt cztery stopnie i pół. To jest niewyobrażalne. <laughs> Ładnie trzyma ciepło. Zobaczymy teraz w nocy, ile, ile się schłodzi przez całą noc. No wiadomo, że tyle nie będzie jesienią, no nie? No ale ładnie się nagrzała. Powiem, do pięćdziesięciu czterech stopni. Aż nie można, aż nie można tutaj oddychać. Pff, katastrofa. Dobra.
Próbne oświetlenie w szklarni. Nie patrzcie na szyby, że są brudne, bo jeszcze nie umyte, ale już wstawione. Na razie to oświetlenie yy, ciągnie mi sześćset watów. Mam dwie lampy y, ciepłe po y, sto pięćdziesiąt watów i, dwie, i trzy lampy, to są dwie zimne i jedna ciepła przemysłówki po sto watów. No ładnie jest oświetlone. Może jeszcze dostawię ze dwie lampy do jednego kilowata na godzinę, żebym pobierali, pobierało światło. Ogólnie tyle mogłoby, no jeden kilowat, jakby osiem godzin dziennie doświetlał zimą, no to jest jeden kilowat, no to jest yy, osiem kilowatów, po złotówce osiem złotych, osiemdziesiąt, no ze sto pięćdziesiąt, sto siedemdziesiąt złotych miesięcznie trzeba było za światło wydać. Samo światło, gdzie ogrzewanie. No zobaczymy. O, radyjko nie włączymy. Tylko że one jeszcze nie wiszą po środku. Trochę będą lepiej, lepiej, lepiej na... Yy, rozpraszać lepiej światło będą. A tak to nawet powiem wam, widniutko jest. Już też yy, listwa założona, tyle co sięgłem, górę jeszcze maskująca. Teraz jeszcze yy, tutaj muszę kątowniki założyć i taki po całości yy, zrobię długi parapet. No wiadomo, wiosną zawsze można coś postawić. No muszę się sprężać, jeszcze nie mam kostki położone, znaczy kostki, płyt nie mam położonych, no ale to myślę, że w tą sobotę to ogarnę. Dobra. Na razie tyle. Oświetlenie wam pokazuję. Myślę, że jest ok. Tu jeszcze może jakieś dwie lampy dorzucę, bo mam jeszcze takie stare, zobaczymy. No, jakby nie było, roboty postępują do przodu. Właśnie teraz już, yy, raczej to już pewno ostatnia rzecz to w tej szklarni, co robię. Krawężniki obsadziłem, żeby tutaj teraz wyłożyć płyty yy, na podjazd. Troszkę mi się tu wysoko zrobiło, no ale to i tak ziemi podsypę. Ogólnie już mam wykończone, fundamencik pomalowany, obróbki, obróbki powstawiałem już wszędzie, w oknach, na górze. Pozaciągane są już trójkąciki wszystkie między, między belkami. Też to ładnie wyszło, wszystko ładnie pozaciągałem siatką, tak samo jak i z tej strony.
Wszystko obróbki są porobione. Szklarnia ogólnie... O, roślinki już są oczywiście, tam już gdzieś też yy, w, były nagrywane. Testuję. Jeden dzień stoi. Już, już wypuścił liść szklarni. Wiadomo, że jest ciepło. Od razu, od razu idzie. To jest bananowiec. Yy, wszystkie te, co mam, owo-, mają być owocujące. Dobra. No tu jeszcze zakładam teraz, yy, parapet będzie, tak jak żem mówił w którymś tam yy, odcinku. Tu będzie mały, a tu postaram się taki założyć duży, z, nie wiem, z trzydzieści centymetrów. Założymy do, do tej belki. Tutaj założę. A od tej belki mam taki blat, yy, nie wiem, to jest pewno od yy, kuchni, od segmentu. Taki sobie zrobię stół roboczy. No i może yy, folia grzewcza tu będzie, jak będę miał małe rośliny, to wszystkie tu będą stały na tej folii grzewczej. Oczywiście tą folię jeszcze muszę zdjąć z tamtej strony okna, no bo ta folia mi tu akurat na tych oknach mi przeszkadza. Te są w porządku, te też mi się wydaje, tu mam trzy szyby, które są, myślę, że mogą być, te też nie przeszkadzają, folia nie przeszkadza. No ogólnie to w środek tak, aha, jeszcze teraz tak, kabel już mam siłowy wypuszczony, skrzynkę, no i będę robił yy, oświetlenie. Do klimatyzatora yy, łączę teraz, wiatrak już mam dosyć taki spory kupiony, który będzie na środku zamontowany, ale to już w następnym odcinku, jak już zrobię elektrykę całą, raczej yy, to już będzie finito. Ogólnie w razie przymrozków <laughs> już mogę rośliny wrzucać do środka. No jeszcze muszę tu troszkę podsypać, bo yy, ta ziemia, co wrzuciłem, i to mi no, usiadła do dołu. I to jest taka ziemia, co mówiłem, to z obornikiem, ona no, za bardzo ziemię nie chłonie wody. Mam tam na zewnątrz kupę ziemi, którą mi przy, przywiozłem sobie, przywieźli mi oczywiście, to jest torf mieszany z normalną ziemią, przepuszczalną. I wsypę z dziesięć centymetrów, wtedy mi fajnie będzie wszystko yy, wsiąkało. No nie wiem, jakieś chodniki porobię, no ale w tym roku już nic nie będę robił, bo jeszcze nie wiadomo. No muszę przez zimę ją wyeksploatować, zobaczymy jak z ogrzewaniem, ze wszystkim. Pewno jakieś tam rośliny czuję, że będą już rosły w gruncie, na środku wszystko wstawię. Zobaczymy, jak to będzie dogrzewanie i, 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 i to wszystko. Oczywiście dzisiaj jeszcze wam powiem, bo na robocie znalazłem piec akumulacyjny. Nie wiem, czy to nie będzie dobre rozwiązanie z tym piecem akumulacyjnym. Muszę go tu wrzucić, wytestować. dwa i pół kilowata ciągnie, no ale wiecie, jak piec akumulacyjny się nagrzeje, to trzyma ciepło. Jakiś tam wiatraczek pod niego wrzucę. No przetestuję, zobaczymy, może lepiej będzie nagrzewał mi szklarnię niż e, klimatyzator. Może ktoś tam e, <clears throat> z Was grzał piecem akumulacyjnym, może napisać, wypowiedzieć się, jak to, czy zda mi tu egzamin na czterdziestu pięciu metrach, czy nie. Czy mnie połknie prąd. Ale zobaczymy, przetestować zawsze można, no dosyć ciężki, ale go tu postaram się wnieść, ustawić, jak będę go miał, to yy, będziemy, yy, będę testował. No to co, do następnego nagrania. Teraz wrzucam, yy, wrzucę teraz filmik. To na razie.